Cześć, słuchajcie, dziś... Aha, dobra. Y, Dziś jest nowy filmik z nowej rodzinki i oni właśnie oddają właśnie klucz do sekretariatu, bo się jakby... Bo jakby już się sobie prowadzą. Dobra, przesuń się. W ogóle po co ci są dwa te same ciuchy? Jak to same? No patrz w walizce. Aha, no nie wiem, wyrzucę w sumie tego. No, nie przebiera się już. Do, no dobra, no. Dzień dobry, przyszłam oddać klucz. Tato, weź mi tę walizkę. No już czekaj, dziecko, to tam tylko. Trzymaj ją, klucz jest nieważny. Ja go dam, trzymaj. Krzysiwa, ja mi przyszłam oddać klucz. Dobrze, trzymaj pani. My już wyjeżdżamy. Okej. Okay. Zapiszę tylko, że już byliście. Dobra, niech pani szybciej zapisuje, bo mi się tu nie chce czekać. Dobra, dobra, dziecko, już zapisałam. Dziękuję. Ciocio, weź cio, daj mi coś z tej walizki. Chodź, Miśku. Z tym spakowania. A myślisz, dziecko, że ktoś nie jest? Ile moich roślinek? Trzeba wszystkie brać. Mama, zapomniałam połowy roślinek. Mhm, trochę poczekamy. No spokojnie pobawię się z moim klampetkiem i moim tym. Gdzieś moja ziaba. Gdzie moja ziaba? Moja ziaba gdzie jest? W walizce, dziecko, uspokój się. No dobra, no. Y, już jestem jednak, mam wszystkie w sumie. I tak już klucze oddaliśmy. No właśnie, to sobie przypomniałam. Chodźcie już do auta. Walizki tu kładziemy. Ja z tyłu! A myślisz, że czasami jesteś z tyłu? Ach, dzieciaki, włóżcie tam do tyłu walizki. Dobra, musimy jechać. Żeby się nie spóźnić. W ogóle nie mogę się czekać, jaki ten dom już będzie. Jestem już spakowana, przebrana jestem. I czekam, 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 czekam. Za dużo rzeczy chyba wzięliście. Czemu? Mówiłam, że ten dom jest mały. No ale przecież trzeba było wszystko brać potrzebne. Ale połowa twoich rzeczy nie jest właśnie potrzebna. A właśnie zjeść. Nie mówcie mojej klampety i mi się nie są potrzebne. Mówiłam bardziej o grach, ale to tym bardziej. W ogóle jakbyście nie wiedzieli, kilka rzeczy już tam jest włożonych, bo my tu już widzieliśmy to w ogóle. Oblazie powiesione są i takie tam w kuchni są same rzeczy. No dobrze, gdzie skarbie masz klucz? Ja tu mam. Trzeba otworzyć, okej. Dom otwarty, położę klucz tu. Idę do pokoju, dawaj walizkę. Ale gdzie jest... No, ten dom jest taki sobie. Ale mój pokój. Mm, właśnie. Nie, okej. Klampecik, jesteś najważniejszy. No ty też jesteś ważniejszy, ale nie aż tak. Dobra, tu będą moje zabawki. Ale ty dość pani jesteś. A wyżej będą moje ciuchy. Dobra, gdzie jest kos na śmieci?
Tablet sobie w ogóle coś się rozpakować. Miś kolejny. No, dobra. Kolejny miś. W sumie to jest pies. Dobra, tlawka gdzieś tam tam już i będzie dobrze. No, to trzeba tu położyć, walnąć tu. A to ciuchy, tylko piżamy tu dam. Ciuchy tu. Żabka to jest najważniejsza. No, nie do szafy! Nie wskakuj mi do szafy tu nawet. Się nie waś. Telefonik. No dobra, na łóżku też może być, no. Po czym jest mociek? No się mogę ciągleć. Mój lysik, no. No. O. Moje ciuchy. Dobra, ten tablet włożę tu. Albo w sumie nie. Walizkę włożę tu, bo będzie potrzebna na jakieś wyjazdy kolejne. Tablet włożę tu. Jestem. Rozgościłam się. Mama pójdzie do swojego pokoju. W ogóle mamy wszyscy razem pokój, tak? Wydaje mi się, że tak, ale nie wiem. Tak, mamy. To przyjdź do niego. Jestem. No Jezu. Jak widzicie, trochę to jeszcze. Musiałaś na moją połowę też wieszać swoje obrazki. Jak musiałam. Hm. O dobra, już ci będzie. Będą... Tak mi zbyt nie przeszkadzają. A mi będą te twoje kwiaty wredne. Nie są wredne, sam jesteś wredna. Jak możesz nie lubić roślin? Normalnie. Tylko kaktusa swojego też tu musiałaś wziąć. Tak, ale go już dawno temu przywiozłam. Aha. No, czemu się jedno coś zrobię? Chciałam to narzucić. Okej, wyjdę, wyjdę, gdzie jest kosz, gdzie jest kosz, tu jest kosz, tu jest kosz. Mogę to położyć do was? Dobrze. Czapki możecie tam w ogóle kłaść. Łapcie. Okej. Ciuchy, ciuchy.
To też w sumie to sobie wezmę. Założę nawet. Czemu mam dwa telefony? Dawaj mój drugi telefon. Po co ty masz dwa telefony? A nie wiem, siama to ten, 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 ten. Dobra, w ogóle jest późna godzina już. A co ty myślisz? czternaście to nie jest późna. Myślę, że jest. Nie. Dobra, mama za dużo rzeczy wzięła. Mogę tam na waszą stronę położyć? No dobrze, ale... W ogóle to jest twoje. A no racja. To się luźko też jest moje, oddawaj. Dzieciaki, bo w ogóle w sumie jest jeszcze wczesna godzina, ale już czas spać. Jak już chcesz spać? Normalnie. Dobra, idę tu położyć, tu położyć. W ogóle wy się nawet nie rozpakowaliście. Dobrze. To zgaszę światło. Okej. W ogóle... Ej, gdzie jest moja piżama? Aha, to jest moja piżama. Czemu ja tej, tą piżamę tu wkładałam, a nie ten? Nie wiem, to nie moja sprawa. Właśnie, że... No, o, nawet do ciebie nie mówiłam. Dobrze, dziękuję. Dobranoc. W skarbie też idę spać. Idę. I się nie kłóć z siostrą. Czy ja się z kimś kłócę? Tak, dobranoc. Smoczka weź, no dobra, no. Okej, czas jeszcze na was. Musimy się rozpakować. O, telefon mi dzwoni. Aha, dobra, po prostu, na, dobra, nie wiem dlaczego to tak jest. Po co ty te spray wzięłaś? Malowanie jest najważniejszą moją rzeczą w życiu. Moje ciuchy są nadal twoje do góry będą. Okej.
Mogli tych rzeczy nie kłaść, to byś mógł tam na dole włożyć. Racja, oddajmy imię. No, w sumie trochę masz rację, możemy im tam je powkładać. Dobra, połóżmy, no, załóżmy żabie. Albo w sumie. Dobra, nie myślałam. Co? Że tam się zawiesi, bo wszystko tam się zawiesza. No ten jej, jej kaktus. Hmm. I też spać. Y, tu. Nawet nas nie będzie widać, ale dobra. No. To jest moja piżama, chyba. Zobaczę na felki. Tak, to jest moja piżama. Piłka. Ta piłka. Telefon. O, aha. Dobra, jest. Ranek. Cicho teraz, żeby nikt się nie obudził. Muszę być jak najciszej. Bo o co to zrobię? Dobra. Bo umówiłam się dzisiaj z koleżankami na wczesne wyjście, a mama mi tak wcześnie z domu nie pozwala wychodzić. Więc trzeba być bardzo cicho. Wezmę telefon i szybko się wymknę. A gdzie ty idziesz? Proszę, bądź cicho, proszę, proszę, bądź cicho. Jak mi powiesz, gdzie idziesz, pff, to, to nikomu nie powiem, będę cicho. No bo miałam taki wypad z koleżankami i muszę tam bardzo iść. To se idź, idę spać. Boże, dziękuję. Nie, nie, nikt nie może zobaczyć, że wstałam. Jest klucz tu. Hi, hi, hi. No. Weź to. No, kto to ci to założył zieba? Dobra, też tak jest ładnie. Boże święty, że dużo tych rzeczy to. No.
Dobra, ty mnie budzi. Mama, wstaj! Co to jasne, dziecko, co mnie tak wcześnie mówisz właśnie? No bo siostra przed chwilą wyszła do koleżanek, a ty jej tak wcześnie nie pozwalasz wychodzić z domu. Co? Ja? W ogóle, gdzie ona jest? No powiedziała mi, że mam ci nie odmówić. Powiedziała, że na godzinkę wychodzi. Zapłaci za to, dzwoń do niej natychmiast w tej chwili. W sumie po co do niej dzwonić? Mam twój telefon. Halo? O, cześć mamo. Y, mo, o. Wracaj natychmiast w tej chwili do domu. No dobrze, już idę. Hmm, myślałam, że mi się uda mój pomysł. Ale okej. Wiedziałam, że jej nie można ufać. Cześć, mamo. No, cześć! Co ty tam robisz? Dobrze, że twoja siostra jest taka dobra. Co to będziesz mogła dzisiaj mieć cały dzień grania. Ale jak to przecież... Dziękuję, mamo. Mi się nie ufa. Nie muszę się ubierać? No, jak nie chcesz, to nie musisz. A ty masz zabrany telefon na cały tydzień. I nigdy więcej. Przepraszam cię. Przybieraj się w jakieś normalne ciuchy. Jest to normalne. No na pewno już ci uwierzę. No to akurat jest normalne. Mm. Dobra. Nigdy więcej. Jeżeli jeszcze raz się będzie taka sytuacja, to już gorzej pożałuję. No dobrze, mamo, dobrze. Się przebiorę, bo i tak w tym nie umiem żyć. No, dziękuję. Śniadanie. Zaraz będzie. Hmm. Też trzeba się ubrać. Usiądź się do stołu, śniadanie zaraz. Tylko jest przeszukuję. Okej. Mm, i ostatni.
Do tego już jajko. Oczywiście nie dla każdego, bo ja jestem uczulona i Maja też. Jestem. Dobra, jajka tylko dla dwóch osób. Zupę do grzewacza jedno włączę. Drugie w sumie włożę tu, a... Dobra. Rób się i będzie git. W ogóle podgrzewacz prawie nic nie robi, więc nie wiem, po co go kupiłam. Dobra, zamknięte. Te dwa już mogę zanieść. Pośpieszyć się. Maja, raz, dwa, trzy. Idę. Śniadanie do ciebie. Ale zaraz jeszcze będzie jakieś picie. Dobra, to będzie do mnie. No. Okej. Jajka dla osób, które nie są uczulone na jaja. Ale to jest nie... Nie też chcę zjeść jajo. Nawet nigdy nie jadłaś. Jadłam kiedyś i odkryliście przez to, że jestem na nie uczulona. I przez to ich nie będziesz jeść. No ale mamo, one są dobre. Tym bardziej jajecznica. Mm, dziękuję, mamo. Obierz się, ja idę coś do, do picia zrobić. No, z okazji tego, że ona jest taka miła, zrobię jej ciastkowe picie. Ale nigdy więcej. Okej.
No, ale to mówię, to jest chyba bardziej dla osób, które już coś umieją, a ja jak patrzyłam, to mi włoski pewnie.
No trochę to co się tu porobi. Aha, wziąłem dwie na raz i... Jeżeli wiedzieliście o tym, to mi napiszcie w komentarzu, że... Aha, my o tym wiedzieliśmy. No bo coś takiego.
Okej. Tutaj jest zwyczajne picie. To jest ciastkowe, ciastkowe, ale... A, sorry. To jest nie fair, też to ciastkowe. Ty, za to, co dzisiaj zrobiłaś? Właśnie. No dobrze, mamo, już. Przepraszam cię. Nawet nie musisz przepraszać. Mama ci nie wybaczy. Mm. Mniami.
Ja
Pycie ciastkowe jest pyszne i to też jest pyszne. Dziękuję, mamo. Nie odejdziesz do stołu, dopóki każdy nie zje. No dobrze. No to... Mogę już iść? No dobrze, idź. A czemu, czemu ja nie mogę? Ona pójdzie się uszykować, bo no, jest starsza od ciebie. Mamo! Co dziecko? A rzeczy do łazienki? No, zapomniałam. Pójdziemy je kupić.
po polsku, ale i tak tego tam w tym języku nie nie? I tylko nie, nie ten drugi
Idę już do pokoju. Idę się ubrać. Dobrze, to się ubierz. Dzisiaj nietypowo. W ciule, w ciumie, nie w to, co wczoraj, tylko w to. Nie chcę już grać. Mogę pójść na plac zabaw? Ha, a musisz czy możesz? No pytam się, nie? Mm, dobrze. Maja, pójdziesz z nią na plac... Ma... Maja, pójdziesz z nią na plac zabaw? Podobno nie mogę wychodzić z domu. No nie możesz, ale to jest coś innego. Niech ci będzie. <laughs> U, załóżcie coś grubszego. To jest grubsze. Idziemy? Poczekaj, też ubiorę coś grubszego.
I takiego bardziej, że trzymam książkę w ręce i mam do tego nagrania, nie? Że ta, ta, ta babka, co kupiłam tą książkę,
Okej, chodźmy. Poczekaj, muszę wziąć moją zapkę.
wtedy ja mogę patrzeć tym samym
Zdejmuj to. To my idziemy na ten plac. Część y, druga będzie już niedługo. Y, czekajcie na nią. Pa!